<laughs> Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Nawia. Jest dzisiaj ze mną Nejmus, Salat,
Siemanko.
Dzień dobry.
DeeJayPallaside
Witajcie, moi kochani!
i Janek.
Ej, ja też tak chcę.
Jestem.
Ciężko się tak robi.
Ciężko. To trzeba mieć talent.
A boli później ga... Boli później gardło?
A ten, a trenowałeś to przy tym, przy w siedzeniu w kiblu, czy...
Nie.
Nie wiem.
Nie, to się wsadza dwa paluchy
To nie...
To, to, to...
w dupę i wtedy samo wychodzi.
Mhm. I trzeba nimi ruszać.
To mogliście mówić.
Ale to były palce Gimpera tak naprawdę, nie? Bo wiecie.
Aha, to mogliście mówić, bym spróbował, jak byłem w Warszawie.
Bo my, my mamy romans, ale nic, yy, o, nikt o tym nie wie.
No to teraz też
Już się chyba ktoś dowie.
Poza tym, że to nagrywa teraz pięć osób, to nikt o tym nie wie.
nikt nadal o tym nie wie.
No nikt o tym nie wie i nie będzie wiedział, bo ten odcinek wcale nie zostanie publikowany.
No.
No pewnie dlatego, że słabo zagramy.
Tu lo lobby...
O.
Ca całe lobby będzie
Pewnie tak. <laughs>
Tak?
Oj.
Woodcock.
Chyba mam troszkę za głośno ten, ten login.
A lepiej z Ghostem czy z Flashem?
Dżungli z Ghostem chyba.
I sądzę, że Clarity będzie dobre.
Z mamą.
Okej. Wezmę chwilę.
No okej.
Seems legit.
Okay. <laughs>
Okej. Ja i kupiłem sobie skina, będę musiał zagrać.
O Jezus, kupiłem sobie skina i,
Tak, będziesz na pewno.
Ej!
i zabieram na Wimida. Dzięki. Znowu, znowu mnie...
Nieprawda.
Mm.
<laughs> Znowu...
Nawia, to ty, to ty szybciej Nawia pikujesz. Walcz o swoje.
Nie. Proszę, nie, nie słuchaj go.
Nie no, nie będę
No i
On cię, nama on cię namawia do złych rzeczy.
taka wredna.
też mam nową skórkę do Lux, to może Lux piknę na topa.
No, Najmus, ty jej nie podpuszczaj. Ty jej nie
Oh yeah.
Ja nikogo nie podpu- ja nikogo nie podpuszczam, ja tylko mówię, żeby miała dziewczyna swoje zdanie, a nie się dawała jakiemuś, jakiejś ciocie.
podpuszczaj. No nie! No ale, ja, ale ja ją prosiłem. Ej, miły.
Co?
Boże, kim tu zagrać? Boże.
Boże. Pom pomódl się, może da ci znak.
Riven?
Hmm.
Nie no, Waj może zagram.
Ten co robi, myśli, że jak ma smajta, to mnie stroluje.
D
<laughs>
A.
J, co będziesz grał?
Czemu ty grasz na tym?
Ja Ezem.
Na F, flashem? O co tu chodzi?
Ej, oni przewidzieli, że mamy Nawię, bo zbanowali Leonę.
No bo nie wiem.
Ja nie mogę.
Nie? Cwaniaczki.
Tyle, tyle, tyle przegrać.
Tacy przewidywalni, takie wróżki.
Mają cheaty.
<laughs> Wyczuli jej perfumy.
<laughs>
W sumie.
No na pewno jest to.
Zagrałbym Rengarem, ale...
No mogli w sumie.
Ale, ale jestem słaby.
Ale nie. No, nie umiem nim grać. Bo jest beznadziejny.
To?
Okej. Lubię te.
Po nerfie jest słaby.
Tak naprawdę to ty jesteś beznadziejny, a Rengar ci zrobił, wiesz.
No właśnie.
No tak, tak było.
No dobra, masz mnie.
W ogóle mnie to najbardziej Shen wkurwia. On niby dostał nerfa i tak pruje jak świnia po tej mapie całej.
A ja dawno nie widziałem, żeby ktoś grał Shenem.
Bo się skończyła meta.
A ja właśnie... No ja jo, jak się skończyła meta, ja go prawie widzę co chwilę, jak ręka jakiegoś gram. A na tym to już w ogóle jest co chwilę.
No chyba nie. Ha, ha, ha.
I oni myślą teraz, że to jest Wukong na topie, Vibe w dżungli i Ezreal jest na midzie.
O.
Tak myślą, o
To...
Ale się
kurde.
No ja pierdolę.
zdziwią, haha.
Takie
<laughs>
A jakbym wiedział, to bym wziął jakiegoś Mordekaisera.
dziwko będzie.
Myślałem, że kupiłeś sobie skina do Tristany Riot.
A.
No, kupiłem sobie tego Rocket Girla.
No.
O ty szaleńcze.
Będę miał Varusa przeciwko sobie.
A, to fajnie.
Ale fajno.
A Blue S czy taki normalny?
Nie no,
Klasyczny?
Retes.
nie wiem, zobaczymy.
Dobra.
Ale to inne masterisy się bierze, to chyba ważne.
Wiesz co, nie wiem, ja mam ustawione tak jak mam i tak nie umiem nim grać, więc to co to za różnica, jak go będę budował.
Jo.
A.
Jebać to i tak to jest tylko normal.
No dobra.
No właśnie.
To
Dobra,
To tak to jest blind.
jest...
to wszyscy wybrani, więc przechodzimy do gry. E i ry.
Masło.
Jeszcze się nie nagrało to masło, ale...
A u mnie się nagrało, u mnie się nagrało.
U mnie też.
U mnie nawet ry.
Kurde.
Haha.
U mnie leci.
<laughs> Ło, masło.
U mnie nawet...
O kurde.
U mnie nawet trzy cztery.
A ja już to wcześniej za... A ja wcześniej już zacząłem nagrywać, zanim wy zaczęliście i co?
No ja też.
Oszukane.
Ale jesteś fajny, Najmus, ojej.
Ale nie powinieneś tak
No.
Famous.
robić.
Wytnę to.
Dobra.
Pewnie nie wytnie, bo mu się nie będzie chciało, okłamał nas właśnie.
Ja mam zawsze tak samo, nie? Mówię, wytnę, ale, ale nie chce mi się.
Po co ciąć?
Nie
Nikomu się nie chce.
Tak będzie.
pamiętam.
Po co?
No bo to się później nie pamięta.
No.
Po, po co ciąć? Nie płacę.
Poza tym ludzie lubią takie rzeczy oglądać.
Tak, też tak uważam.
<laughs>
Dlatego, dlatego zostańmy przy tym, że, że wytnie.
Ojej, nie wiem, czy lubią.
No, że wytnę.
Ale lipa. Nie no, bez sensu tą karmę wziąłem. No nie wiem, czy, czy mam to nagrywać, bo to będzie chyba drugi odcinek karmą pod rząd i Lucjanem to samo, więc to jest trochę bez
No
No to...
sensu.
to dobrze.
No se nagraj, bo się na później tą karmę depnie.
A to jest w sumie nie głupie.
No w sumie.
Nie znowu ludzie zjadą za to, że jestem supportem.
Jest, no powiedz, że takie wymagania są, no.
No.
Dziew dziewczyny najlepiej grają na suporcie, bo najlepiej potrafią się opiekować swoimi przyjaciółmi.
No, to jest takie, wiesz... Klasyczna dziewczyna w lolu gra supportem.
Ej, faku! Ale nie.
No, tak.
No niestety taka prawda. Ewentualnie A D carry, ale to tak już...
Nie, no mówię.
Ciężej.
Bo dziewczyny...
Po prostu dziewczyny lubią dolną linię.
Bo, <laughs> bo dziewczyny są opiekuńcze, dlatego grają supportami.
Ho, ho, ho.
Opiekuńcze. Mają ten... Jak to się ten...
One, one lubią rzucać tarczą.
Boże... Instynkt macierzyński mają, stary, i muszę się opiekować.
O patrz, znalazłem kulkę analną.
<laughs> Ej, ale instynkt macierzyński w kobietach rodzi się dopiero od dwudziestego trzeciego roku życia, także...
No ale na, nawia...
Dobra, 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 zobaczymy.
Nawia szybko dorasta.
<laughs>
Patrzcie, tu jest kulka analna.
Gdzie?
Ale fajnie, też
Mówisz?
Tyle kulek.
taką chcę.
O!
Nie rzucaj.
Ej, mogę sobie ją wsadzić? Gdzieś tego?
No nie, ja chcę z nią potańczyć.
Ej, to ona stoi tu.
Patrz. Uuu.
Dzień dobry. A?
No.
O, zabrała ją.
Ej, dlaczego nie podałeś mu ręki?
Gdzie jest moja kula? O.
A Lee Sin rzucał ku.
Znowu ją tam.
Chuchnął wiatrem.
Kupę chyba.
Kupę.
<laughs> Nie, no dobra, nie.
<laughs>
Bo się uśmialiśmy.
A, Lee Sin jest na dżungli, dobra.
Kurwa, ale śmiechu.
Ale maślanka.
No ja się uśmiałam.
Ale.
Ja przytankuję, bo dostanę shielda.
Okej, smacznego.
Widzisz? To jest szalone.
Dziękuję.
Możesz całego stankować.
Nie, nie, bez przesady, ale
No.
Patrz jak latam.
tam jednego shielda mogę.
Jej.
Ty tak nie umiesz.
Kogo?
No ja nie umiem, ale ja umiem z E.
Taco.
Ja umiem się teleportować.
Nie, nie pokazuj.
Nawet dwa razy.
Tankujesz salat.
Bo jeszcze mam flesza.
O ja, to dobry jesteś.
No jeszcze mam flesza.
No wiem.
Dobra, skipnie chyba.
Varus.
Bo jeszcze kryt wpadnie i co będzie się działo? Nie wiem.
Eee, teredę.
Chuj dupa.
He.
Ej, w dżungli chyba lepiej maksować E, co? Czy niezbyt?
No, bo wiem, nie, nie wiem, czy daje więcej atak speedu, weź zobacz, jak daje więcej atak speedu, to tak.
Prawda.
Varus będzie denerwował z pasywką.
To mi tak jest tam po parę mobków w kampie, więc tak, E lepiej maksować.
No.
Varus fuck off.
Wow.
Napisz mu, że jesteś sławny.
Mnie to będzie wkurzać Cho'Gath. <laughs>
Orianna jest szalona.
Wtedy się zdenerwuje pewnie i będzie gorzej grał, bo będzie presja. No to jest dobry pomysł.
Napisz, że jak chce być na YouTubie, to musi przegrać. Tyle.
Tak.
<laughs> W sumie prawda.
Słabych odcinków nie wrzucę.
<laughs> W sumie prawda. Szczerość polskiej youtuberki.
Ona kocha swoich widzów.
Tak.
Ej, bo tak wypadasz tam.
No.
Spokojnie, nic nie straci.
Ale jej przypierdoliłem z sandała.
Boję się o grę.
O,
First blood.
Masz przestań.
first blood.
Aha, aha.
Jej. Tyle wygrać.
Nice name.
Jej.
Powinieneś...
Nice name, Muz.
No wiem, dobry jest.
On narzekał na karmę.
Znaczy, ja nie narzekałem na pik, tylko na to, że, że cały czas nią gram.
Na to, że jest słaby.
To teraz nam idzie cały czas albo Karma, albo Lee Sin.
No, że tego nie zlasitowałem.
A ona od, ona od Drake'a, co z tego zwardowała? W Tribuszu chyba nie. A bo Lulu idzie na mida? Co ona, gdzie ona poszła?
No właśnie nie wiem, gdzie ona poszła, chyba na blue albo coś takiego.
Golda.
No się zjarała, ty. Dawaj hajs na... Nawia.
Uważaj.
Ej, dziwny jest ten Cho'Gath.
To, a, a co robi, że
Potwierdzone info.
Kurwa.
szalony?
Dobrze.
No, w ogóle jest szalony.
Ej, o, tu jest Lee Sin.
On mnie podpalił, jak miałem połowę H P.
What the fuck?
<laughs> Nie wiem, na co liczył.
Dawajcie tą.
Naprawdę.
Ostatnio miałem takiego rankeda, którego na sto procent przegrał, gdy ktoś grał normalnie, ale Garen po prostu do mnie podbiegał, walił, walił ulti i później sobie dopiero zaczął grać.
Aaaa! Prawie autoatak mnie zabił. Wow.
O! Nice!
Zajebiście.
Zarąbiście.
Good job!
Dobra, wyszło nam.
Chyba ten odcinek obejrzy światło dzienne.
Piękna akcja nam wyszła.
Chyba ktokolwiek go obejrzy.
<laughs> Nie no, piękna akcja.
No.
Dobra.
Całkiem spoko.
Jak się buduje Blue Eza, bo ja nie mam bladego pojęcia?
Kup, teraz kup sobie łezkę.
Side...
Łe, łezkę, łezkę.
Łezkę.
Lizarda już się nie opłaca kupować.
A zamiast kup łezkę, a później rób Bloodthirstera. A.
Dobrze.
Jak tam salat?
Zwardowany top. Zwardowany top. Nie no, troszeczkę lipa na razie z farmieniem, ale to się zmieni zaraz.
Zrobię tego. B R B i zaraz wpadnę, nie?
Ale tam, mówię, zwardowane jest.
Zobacz, jestem od ciebie szybsza nawet jak nie mam butów.
No widzę, a ja mam teleporta.
No dobra, ale ja wpadnę.
<laughs> Ja też mam flesza.
Nie, no ja nie mówię o flashu.
Ale ja mam flesza.
No to patrz.
<laughs> Mam się sfleszować?
A i co?
Dawaj na tym idzie.
Dawaj.
<laughs> Nie, bo to będzie zmarnowanie flasha.
<laughs> Nie no co ty, będę, będę przecież szybsza.
Nice.
Dobre. Polone.
Co tu? Wukongi w dżungli, dobre być.
Konki.
Ej no, nie mogę autoatakować. Stało.
Oni nie mili są.
O.
Ban dla nich. Ja bym na twarz prosto
Urwij im nogę.
<laughs> Będzie kurde report.
bana walnął. Podstawowy item, pamiętajcie.
Warmo.
No, no jaki, no mów.
Thornmail.
Nowe Rice Blade.
We, według Riotu pierwszy item, który powinno się budować na Ashe, jest to Thornmail, więc...
<laughs>
Na każdy A D carry Thornmail.
Tak.
Według mnie.
No worth it.
No tak.
O fuck.
Ty się śmiejesz, a może to jest dobry build.
Bo wtedy... Bo wtedy twój przeciwnik nie ma mocy, żeby ci najebać.
No ale ty też nie masz mocy, żeby jemu najebać.
Ale to jest
Ale kryta.
<laughs> To nie, fuck logic, nie?
logika Riotu.
Ej, nie no, masz, masz kryta z pasywa, to jak tym krytem
A no tak. No, jak mu
No, z,
strzelisz, to wiesz. No to
przypierdolisz, to mu sandale
z tym bazo-,
tylko P.
spadną.
z tym bazowym A D, no to o Jezus.
Mam tu warda.
No nie!
Jeszcze jak masz... Jeszcze masz na przykład, jak masz Janet, ona ci podrzuci A D, więc musisz wiedzieć, jakiego supporta bierzesz.
Ale ich zrobiłem. Ale ich zrobiłem.
Zostaw tego minionsa jednego, bo będę miał szósty. Dzięki.
O, bo on ma już tego. Lipa.
Tyle harasu.
No nie?
O.
Skaczę, jebać to.
Ja nie zauważyłem, że on ma ulti.
Tak.
Trudnym mage'em. Taka tam sytuacja hardkorowa.
No, no ma.
No i to jest smutne. Smutne.
No co to, to jest bardzo przyjemne.
To, to jest smutek?
Ja będę wjeżdżał na bota.
Smutne.
Nawia.
No to się Varusem powie. Ojej, ojej, ojej.
Dawaj, dawaj.
Boom. Dlaczego to jest dobry item?
Dobra.
Bo pomaga
Nice.
Dobra, sami sobie w dwójkę poradziliśmy.
lasitować.
Ja chciałem na, ale ja chciałem na to patrzeć.
To, to dzięki Famous, że wpadłeś, nie? Dzięki.
No, poszedłem na bota, no tu mają przyjemniej. Ty.
On nam pomógł, wiesz, emocjonalnie.
No.
Nie no, on przestraszył po prostu tego Eza, nie?
Siłą umysłu.
Eza.
E, Eza, Boże, <laughs> Varusa.
No.
To nice. Dzięki. Dzięki Famous.
No luz, luz. Przynajmniej masz łatwiej na topie teraz.
Ej, o co tu chodzi, że dżunglujący Wukong ma szósty, a dżunglujący Lee Sin ma czwarty? Jak to jest zrobione?
To do trudnych spraw.
To jest wariat jakiś.
No,
Jak to jest zrobione, Discovery Channel.
Ej.
albo Galileo.
Gdzie jest ich blue? Ile ja mogę tu czekać? Ty?
Galileo też jest okej.
No nie ma ich blue, przecież ja go zabiłem, jak miał blue. O co ci chodzi? <laughs> Ty tam stoisz?
A. Czekam na blue, ty.
<laughs> Lee Sin nie, Lee Sin nie
Wariat.
Możemy Drake'a powoli robić.
zrobił.
Możemy nawet go szybko robić.
Transmodulate.
Dobra, już mida to wygraliśmy lekką pałą. Weź ją przepchnij trochę.
Mm.
Co?
Przepchnij ją.
No, dobra.
To jej wkurwimy w stronę.
Taką lekką pałą.
No, dawaj, dawaj w nią teraz.
Taką mocniejszą trochę.
Takie tarcze.
Gdzie ona ucieka?
Bo,
Jebłem jej.
No, nice.
Boże, nie. Boże, a u mnie ani razu nie był.
No to co, już byłem przy siedmiu fragach, starczy.
Dobra, polimorfia.
Więcej fragów mi nie potrzeba.
Oj, patrz, patrzcie teraz to.
A!
Gdzie? Na topie?
Ewentualnie Phage.
Dzięki.
O. Widzi, widział mnie ward. Pójdę na reda, pójdę po buty i się cofnę.
Oła!
Wtedy szybciej będę mógł zgankować.
Jo.
Okej.
Patrz, skacze.
<laughs> Widzę.
Na mój widok.
Na mój widok.
Cieszy się.
Mm.
<laughs> Skacze na mój widok.
Cieszy się, o.
<laughs>
Aż mu uszy skaczą.
Ej no, nie zmieniaj mnie.
Nie zmieniaj jej, ej, nie bądź taki.
<laughs> Nawia do Pokebola.
<laughs> Tak.
<laughs>
Ja mam ich pałkować, czy... Bo ja tu się wolę skupić na hitowaniu.
No to ty sobie lasy, to ja ich, wiesz, obijam.
Ja im wpierdolę na hajs.
No kurde.
Plus trzy golda, piechotą nie chodzi.
No.
Ej, Lee Sin tu jest.
Boję się.
Dobra.
O, o widzisz, mówiłem, że ci zgankuję.
To dzięki.
Nie!
Nie no, o Jezu.
Kurde.
Dobrze.
No co Lee Sin?
Nie było
Po, po, po.
To.
planu składania Vampiric Sceptera, ale już się zmieniły plany.
Ej, nie trafiłem! Ej, tu jest Lee Sin!
Jestem tu.
Hello?
Uciekaj, dostaniesz kół i zginiesz.
Nie, on tu jest, w krzakach.
Ej, to... W...
No, zajebiście, dostał skój.
O!
Bomba.
Wjechałem mu w dupę.
Do, dobrze, Nejmus, znowu moją linię gankujesz.
Hmm. <laughs>
Którąś trzeba w końcu.
No ja wiem, no. Najlepiej...
Wiesz, że ja cię lubię.
Biegnij!
Dobra, ja ci teraz mogę salat tam popomagać.
O. Dziękuję.
Halat kutwa.
Kutfon.
Salat kurcze.
Kutfong.
Kutfong, tak.
Kur, kurcze, kurcze salat. Co ty?
Właśnie chcę zrobić Kutfonga, ale no muszę go kupić, nie?
No dawaj! Dawaj! No dobra, już dupa.
I drugiego do rana. Już po skończeniu linii, a co?
Już.
Unstoppable.
Uciekaj, Dejmuz!
Ła!
I teraz Lulu go zabije.
Ale śmiesznie.
A! Ej, Oriana idzie, Oriana, nie biegnij na
Ja już tam lecę.
Name. Też.
Mo- może
Famous.
To jest wszystko obliczone, spoko.
będzie
Od towerów, od
No name.
Lulu na fragu.
towerów.
O.
Na pewno cię nie te creepy nie widziały. A! Biegnij, Famous.
Lee Sin, oh shit. Gdzie ty pobiegłeś?
Jak się przemkniesz między towerami, to cię uratuję.
Ej, to jest Lulu! O, nie trafione.
Aj!
No nie, on już mnie zjada, no
Dawaj.
Ła!
proszę cię, Nejmuz.
Executed.
U, W, O.
Nie, dobra, nie, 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 nie. Nic z tego. Zrobiła uniki.
Tyle uników.
Dobra, salat, już idę, misiu.
Chodź, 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 Blue. Dla mnie. He. Albo dla ciebie w sumie.
No, żebyśmy zdążyli.
Tyle wygrać. No dla Blueza by się przydaje.
Damy radę.
Dla Blue za Blue się przydaje? No dobra, dobra.
Widzisz, tak rymuje, tak
<laughs>
You don't, you don't say.
rymuje.
Takie ryby.
A!
Nie spodziewalibyście się.
Pa, widzisz, nawet będę szybciej od ciebie na twojej linii, ty.
Tak, tak, tak. Oriana, Oriana. A!
A!
Zobaczymy, bo jak spesza
No nie, no ilu ich tu jest?
<laughs> Ja, ja,
ci skoczę, to nie wiem.
To uniknęła?
ja mam ghosta.
No nie!
<laughs>
Ja już miałem mantrę, że się healnąć, kurde.
Jay uniknęła ulta, czy jak?
Nie no,
Tak.
Ja wpadam w niego od razu z ulta.
przeszła obok. Aha, myślałem, że moje.
Kurde, so close.
U nas S S dwóch.
Varus był przed chwilą na midzie i ten tam będzie raczej do was wracał, nie?
Dziękuję.
Nice.
No, a gdzieś szedłem takimi już ci fraga oddałem, nie?
Wraca.
Ale oni wracają normalnie.
Wiem, wiem, bardzo dziękuję.
Jaki ze mnie kozak.
Bardzo chcia chciałem panu podziękować i normalnie powiedziałbym, że w zamian dam, dałbym ci anala, ale tak to, to nie.
Proszę bardzo. Lo lodzik po programie. Lodzik po programie.
<laughs>
No dobra.
Boże.
Widać, że się chłopaki kochają, o co?
No co? Każdy ma randkę z kim innym. Czy ty się umawiasz z Gimperem, to już zajęty jesteś, ja się
Tyle miłości.
No bo, no właśnie.
muszę z kim innym poustawiać. Ty.
Tyle miłości.
Yeah.
W polskim YouTubie.
No.
Tyle fejmu.
To się wszyscy kochają.
Się kochają.
Później wszyscy będą mówić, że polski YouTube jest homo.
E, tam. Oni też będą kiedyś homo.
Jeszcze się przekonają do nas, prawda?
To się kurwa będę przejmował.
Wiecie.
O ty sucz.
Bycie homo to recepta na sukces. Uciekaj, Nawia, idę tam.
Ole wielki Warwusun.
No, bo dostał ultę. A nie, tylko nie tower.
Ale śmieszne. O!
Masz tarczę!
O, dobrze, dzięki.
O!
Jezu!
Świetne, <laughs> świetne.
Dobra, kryjemy go, żeby to nic nie kropnęło.
<laughs> Jezu! Jakiego ty masz farta?
Bardzo, bardzo dla
Masakra.
On po prostu jest taki dobry, nie wiem, o co ci chodzi.
pewności.
Nie wiem, to jest
To była...
O, goddammit.
kocur.
To była druga szansa.
Tak. Do trzech razy sztuka, jak to mówią.
Ży życiowa.
O kurde, ale nas tyknę przyjdzie.
No jak? Patrzcie, mam kolegę.
Właściwie.
Zostaw, nie zabijaj go. Zostaw, nie zabijaj.
Ja go tylko przytuliłem.
<laughs> To jest mój kolega.
Co on tam robi ten minion? Jakiś Braveheart.
On biega za mną, to jest mój kolega. No chodź.
O.
No znowu!
Twój cho...
Ten śmiech.
Twój chomik.
Chodź.
Dawaj w nich tam na tym idzie, ty Mario.
Ej, a mówili, że w League of Legends nie można mieć petów.
<laughs> On jest zajebisty.
No kurde, jak ona jest szybciuszna.
Szybciuśnia.
Nawia zmieniła tę zasadę.
No nie!
Ej, a czego puszczy...
Mój, mój przyjaciel!
No właśnie.
On zginął!
Zajebali go.
Zabijesz go, dobra, to nie odpalam.
Takie jest życie.
<laughs> Takie jest życie...
Wszyscy, kiedy, wszyscy kiedyś umierają, sobie nie wiem.
Takie jest życie chomika. Każdy chomik kiedyś zemrze.
<laughs> Zemrze.
To co, blue dla mnie?
Hej!
Double kill na ulcie, ale zajebiście.
Proszę bardzo.
Dawać mi tu. A, chciałem, kurde. Kwadrze.
No.
Mm. Kwadrat się marzy.
Może frytki do tego.
No.
To co, moje blue, tak? Okej.
O, daj most!
Mus.
To, to jest wszystko calculated, ty.
Jaki, jaki farciarz to jak my farcimy w tej grze.
Wam się blue nie przydam, tak macie złamane.
Calculated wszystko. Tu nie ma nic słowa o farcie.
Uważaj, Pallaside, sam zostałeś, zostałeś.
Wiem, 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 już się cofam.
Wiem, wyjebane penta.
Ten to?
Kiełbachy?
Jak lubisz? Jak, jak lubisz pento, to wiesz.
Czy jakie? No ja bardzo, a ty?
No, zależy kiedy.
To nie lubi kiełby.
<laughs> Nie lubi pęcicha, jo.
Nie?
Ej, ten Wukong w dżungli całkiem fajna sprawa. Dużą farmę.
Biegnę. E, Pallaside na bota.
Już lecę.
Na bota raz. <laughs>
No bo z bani.
Teraz ja zastępuję tego miniona, ten rozumiem, który tam za tobą
Hmm.
Tak.
chodził.
Tak, chodź.
O.
Ciekawe, czy pusznę topkę.
Tylko nie uciekaj ode mnie, okej?
Nie pusznę.
Tylko nie,
Zabiję ją.
No nie!
tylko nie umieraj.
Ja, ja chcę do domu. <laughs>
<laughs> No chodź tu.
Coś ci pokażę.
Mm, no chodź tu. Mm.
O kurczę. Jestem w bardzo niezręcznej sytuacji.
Pokażę ci pisiorka.
Nie, nie mogę zminimalizować gry, ja chcę się kliknąć, nie mogę wyciszyć mikrofonu.
Nawia, no zabrać.
Wal, wal, my lubimy słuchać, jak ktoś kicha.
Tyle lat hitu.
Nie!
Mówisz?
No,
Chcesz się
No
kichaj śmiało.
przekonać?
ej!
Tak, jak go troluję tam. Chcesz się przekonać, ci pokażę, jak się farmę zabiera.
No kurde.
No kur... no kurczę.
Nie mam, mam reda, haha.
A, moje.
Aha.
Blue S z czerwonym
Moje.
Chodź, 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 Dragona możemy zrobić.
itemem, ty.
Oj tam no.
Ja
Bo oni są
Kazał mi budować bloda, no to zbudowałem.
ich tu, ja ich tu będę ciupał.
No tak, ale chodzi mi o to, że Blue Builda taki blue to nie jest.
Bill.
Ej,
Chodź.
Hehe.
salat, nie bądź taki zabawny.
Chodź tam do nich, halo!
Hehe.
Chyba się to...
Nie, bo znowu mi każesz biec za tobą.
Ej, ten Lee Sin mnie trafił, skuj się cyka wbić.
No bo to jest, wiesz...
Trochę się cykam.
Tak ma być.
Trochę się cyka. Nie wiem kto tankuje, więc... Jeden...
Moje.
Ej, róbmy akcję na midzie.
No. Dawaj famous. Masz tu jeszcze, jeszcze więcej speeda.
Famous.
Ja nie mam ulta.
Ała!
Nawia, shield.
Gdzie moje fragi?
Ej no!
No nie!
No nie wierzę.
Uciekła.
Gdzie jest Varus?
Ten co przyszedł tu ledwo co i kradnie, ty.
No gdzie jest reszta? <laughs>
Byś się zachował po koleżeńsku, jakiegoś fraga oddał, a nie.
No dałem Navi, tak?
No!
<laughs> No,
I zobacz,
A Varus gdzieś
to o co chodzi?
to jest, to jest mój przyjaciel nowy, zastępuje miniona i oddaje mi kile, no.
spierdolił, bo go goniłem.
Następuje miliona.
Czego chcieć więcej?
Wspaniale.
No, nie wiem.
Wygranej.
To
O, no, to by też się przydało.
Ojej, ten Varus, nie? To taki straszny jest trochę. Bo, boję się go, ej.
Tak cię, tak cię napierdala?
No.
takie szalone ulty.
Uderzył mnie za pięćdziesiąt chyba.
<laughs>
Bardzo długi odcinek.
Oj tam, oj tam.
Naj, najdłuższy.
Znowu.
No.
No lepiej topa defować.
Nie, bo mam, mam w swojej kolekcji, w kolekcji
Chodźcie blue. Dacie mi blue?
Chodźcie Blue, Nawia leci sama.
mam mecz z
A ja chcę tego
Nie no,
brązu.
blue.
Davis idzie ze mną.
Ja nie miałem żadnego blue, mogę Neymus sobie wziąć?
Miałeś blue.
Nie! Moje!
Też miałem blue, potwierdzam.
O!
On, on chciał zabrać Nawia, ja
O!
Kurde.
wolałem wziąć dla siebie niż mu oddać Nawia.
Fuck.
Tak to bym ci dał.
<laughs> Dzięki.
Cześć Lisin.
Dobra.
Za to, że był chamski.
Kiedy byłem chamski?
Dobrze.
Nigdy nie jestem chamski.
A w, a w swojej kolekcji mam lepszy odcinek, mam w szesnastej minucie win.
No.
Muszę to wstawić, bo to, ale to z brązu.
Ej, dobra, teraz budować z tej kropelki Manamuna?
O!
Yy, jeszcze, jeszcze nie kup teraz Shina i dopiero ma.
Nie, to musisz mieć dużo tego. Dużo staków. Z tego się nie opłaca.
Dobra, a Shin...
To, to się później szybko kończy, tak kończy.
Okej, lodową rękawicę rozumiem, tak?
Yy, nie, na razie zostaw Shina i teraz kończ tego Muramana.
Dobra.
Manamuna. Nie, nie, no jeszcze nie wyewoluuje, więc Manamuna.
Manamun, no, no, no.
Ała, ała, skurcz, ała. Ja siedzę.
Mm.
No, co w tym jest?
Kurwa.
Mm.
<laughs>
Nie wiem, ale, ale mm, zawsze
No właśnie.
Ale, ale...
spoko.
Mm.
Janek zaraz cię zapierdolę.
Uwaga, teraz uwaga! Czy będzie coś?
Więc ja się nie lękam.
Uwaga teraz, uwaga.
Czy będzie K S? Uwaga, nie, to było, sorry.
Nie będzie.
No i widzisz? I widzisz?
Nie, nie lękam się.
Zapierdolą cię.
O,
Ale mo mocne słowa.
A ja już lecę, lecę po pętę!
no jaka ten.
Agresywna jest. Ej, tak nie, tak nie może być.
Nawia jaka dzika, co?
Co on robi?
Co to za kocica jest? Ja nie wiem.
No ja też nie wiem.
Chamski próbing ale...
Ała, ała!
Boom.
Skopali na.
Czyli mówicie, że umieracie, okej.
<laughs> Latałam jak, jak szalona.
Lisin.
Co ten Pallaside robi?
Weźcie mi to z głowy.
Chodź tu.
Bo po flash, agresywne flesze, ty. To flash nie jest defensywnym spelem?
Gdzie on? O, sfleszował tu.
Tyle wygrać.
No, nice nawie, dzięki.
Gdzie on jest?
Ojej, ojej, Varus ma blue buffa, kto
<laughs>
Ej no!
mu oddał?
Gdzie jest mój triple?
Może poszedł na chatę. Ja, ja
Jest!
Jest.
mu oddałem.
Jest! Jest! On musi być mój. Zostaw!
E!
Zostaw to!
Ja już biegnę, spokojnie.
Kutwa!
Ja zaraz zabezpieczę, nie martw się.
O, czu, czuję, ki czuję killa, czuję killa, muszę go...
Nie! Nawia! Zostaw go!
Nawia, nawia, o, ale on was robi.
Nawia, nie! Na, Nawia!
No nie!
Bierz go!
<laughs> Biegnij!
Dobra, nawia tutaj. A Pallaside tu.
No, prawie!
Nie! <laughs> Mój Lee Sin mi uciekł!
Mam go, mam go, mam go!
Dobra, idę tam, Jezu.
Zaraz Ghosta odpalę chyba.
Patrzcie, patrzcie to! Patrzcie to!
Nie, no było tak
Nie!
Jaki szatan,
blisko.
Boże, nie.
ty.
Boże.
No nie!
Po co ja tam wchodziłem?
Jest!
Aż sobie poklaskał, ty.
Jest!
<laughs> Sam sobie pogratulował.
Pokla.
Może piątkę ci jeszcze przybijemy, co?
Jeszcze piątkę, jeszcze piątkę sobie przybij.
E, dobra, lodową rękawicę.
Ej, cześć Nawia. O,
Boli!
A!
o jaki fartuch, nie, jaki fartuch, jaki...
Pomocy!
Ale cię uratował. Te shieldy raz Pallaside'a, teraz ciebie.
Ty, na, ty Nawia mówisz o farcie.
O mój Boże.
Bohater tego meczu.
O, pizgłem cię.
Bohater.
<laughs>
Boże.
O kurde. So close.
No.
Uwaga, złożyłem pierwszy item.
A zobacz, co napiszę mu.
Wow. Dawaj salat, szybkie kapcie.
Oż ty!
Łoha, nie ma tak łatwo.
Nejmus. Nie lubię cię.
Spokojnie, ja tu kupuję itemy.
Dzięki.
No, not even Cloud, baby.
<laughs>
Czekałem, aż to powiesz.
Cloud. Cloud.
No nie!
No tak!
Nie! Tak miało być.
Ej, o co chodzi? Czemu Pallaside ma zero D D? Trzeba go uśmiercić.
Do.
Trzeba mu pomóc.
On nie może być najlepszy w tym teamie.
<laughs> Pallaside. Nie umiem grać Ezrealem dziesięć zero.
Farty
Dobra.
Ej, to, to wiecie, jak będzie teamfight, to
się nie liczą.
Dawaj.
odchodzimy, uciekamy od niego i...
To uciekamy, tak. Niech go zabiją, powiemy, że...
<laughs>
Nic się nie cykaj.
A, biedna.
Kogoś zabiłeś.
Najwyżej powiemy, że się trochę cykamy.
O, no, no, no.
Aj, fuck. Aj, to nie wyszło tak jak miało wyjść, ale może jeszcze...
Ale może jeszcze dobiję kogoś, jakiegoś fraga.
No i brawo.
O.
Ej, teraz ten jest fajny. Jak to było?
Kto?
Rozemalew jest fajny.
Patrzcie, to jest mój nowy przyjaciel. Chodź ze mną. No nie.
Chyba nie zdążymy.
Pizgłem. Nie lubię, nie lubię twoich nowych kolegów nawet. Jestem zazdrosny.
Dlaczego?
Umie umierajcie sobie, nie gincie, gincie.
No Lee Sin, dawaj, przyciągaj się.
Dajcie,
Cwania.
dajcie zabić Pallaside'a.
Nie. No weźcie, um
Nie!
On, on wymaga śmierci.
umrzyjcie kiedyś, co? Ja pierniczę. Boże, oni zginąć nie potrafią, ja pierniczę.
Ja nie wiem, jak tak można, co nie?
Jakie warchlaki, co?
No, wy się tam bicie, ja sobie tutaj robię turet.
No, nawet to, jak już podpaliłem wszystko, nie? Musi zabrać.
Ciekawe, że dostanę bułkę.
Nakurwiłem jej w sandał.
No nie! Mam dwa dedy!
A, ciota!
Czemu? Czemu?
Bo nie ma dżemu, sprawiedliwość musi być.
Ej!
No.
<laughs> Sprawiedliwość. To jest właśnie niesprawiedliwe.
Mm.
Dlaczego ja muszę...
Fame musi się zgadzać, dlatego.
Ej.
Ej, dajcie im odpuszować, nie, nie róbcie tego.
Tak, nie musi.
Dajcie im szansę.
Jest!
Dajcie im nadzieję.
Co się stało?
Skończyłem to.
Ten zobacz, jaki dzikus nie chciał deda, ty.
Kurde.
No, o, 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 o.
Koniec. <laughs>
Koniec.
Sława.
To by było na tyle.
Dobra.
Tak.
Nie, ja jeszcze pokazuję końcowe statystyki.
No.
Ej.
No.
Ale to my się już tutaj żegnamy.
Ja też, hehe.
No.
No to się żegnajcie.
Także dziękujemy naszym widzom i pa pa!
Nie. Lubię masło.
Cześć i do następnego, yo.
A u mnie się widzimy w końcowych. Okej, tak więc tak wyglądają końcowe statystyki, moi drodzy. No, e, wiadomo, że się Kutwa nie popisał, bo tylko trzy dwa cztery, bardzo słabo, słabo zarobiony gold i to był ostatni odcinek, e, kiedy z nami zagrał.
Tak.
Bo ktoś wszystko sksuł.
<laughs> Ciekawe kto? Nawia. Miała, je...
Ej!
<laughs> Miała jednego fre...
<laughs> Mam jednego killa.
Wzięła Oriannę.
No tobie...
Wzięła Oriannę.
Tobie też się to wzięło, to ej.
Ej.
Ej! To przez ja.
Wszyscy ode mnie odgapiają.
Fame.
Po pozytywnie. No.
Fame.
Dobra, w takim razie to by było na tyle w tym odcinku. My was już zapraszamy do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook kropka com.
I anala w górę, hehe.
Tak, kulka analna była.
Linki, linki do naszych kanałów w opisie.
<laughs> Jak nie zapomnę. Jak nie zapomnę.
To ci przypomnę.
Dobrze, dobrze.
Ale przy, przypomnienie tylko w formie banknotu.
Dokładnie, dogadamy się jakoś. E, no, także był ze mną Salat Kutwa, Nejmus,
Cześć.
Pozdro.
była Nawia.
Pa!
E, Janek, tak? Dobrze mówię?
Tak, tak,
Tak.
Janek.
no.
No i Janek.
Siemanko.
Jan, Janko muzykant.
No i trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka. Hej!